Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani w Chrystusie Panu, bardzo serdecznie pozdrawiam Was po długim czasie z tego miejsca, gdzie nagrywałam film na, Nadszedł czas prawdy. I chciałabym tak wstę- na wstępie Wam tak, tak poinformować, że jak będzie z tego miejsca filmik, to będzie to czas właśnie oparty na prawdzie. Tu będę mówić, co właśnie takie poruszać tematy życiowo-duchowe i jak właśnie w tym, jak żyć. Dlatego, że to miejsce jest dla mnie szczególne, jak już mówiłam. Tu doznałam wiele łask, obecności Bożej, obecności Ducha Świętego. Teraz, nawet teraz trochę odwrotnie niż nagrywam niż ostatnio, ponieważ tam by słońce świeciło mi w oczy, więc odwróciłam. Tu właśnie z tyłu za mną kiedyś był krzyż, jak opowiadałam w poprzednim filmiku, i tak tymi kamieniami był tak wzmocniony. Więc, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić do takiego tematu, ponieważ już dłuższy czas, już naprawdę po, przyszedł mi taka myśl na temat właśnie tatuaży w życiu ludzi, czym są i kto je robi, dlaczego robią, czemu tak właśnie myślałam właśnie, że czy poruszyć, czy nie, że to nie jest, to nie jest łatwy, bo to różnie można poruszyć. Poruszyć też y, duszę innych osób, ale po, po wysłuchaniu krótkim właśnie księdza Piotra Glasa na temat tatuaży, to mnie też zmobilizowało, że powinnam. Powinnam jako świecka też, co, co myślę, jakby wypowiedzieć się na ten temat, bo pewne też doświadczenie mam. W mojej rodzinie też mają osoby i, i widać po tym, jak też żyją. I powiem prosto, że tatuaże nie są dobrem, I ja jako dziecko, jak pamiętam, to tatuaże miały osoby takie, jak to nazwać, kryminaliści, którzy wyszli z więzienia albo po jakichś takich kiedyś. To, to moja pamięć zapamiętała. A dzisiaj to się stało wręcz modą i, i raczej tatuaże robią te osoby, które idą za tą modą, za światem. Nie są wyrwani, tak jak Pan Jezus powiedział, wyrwałem was ze świata. Dlatego nienawidzą, świat was nienawidzi, bo mnie wpierw znienawidził. A jeżeli... I to jest walka. Życie Bogiem to będzie walką, póki będziemy żyć tu na ziemi. Natomiast ja obecnie, jeżeli mam się wypowiedzieć co do tatuaży, co oso- na temat osób, które noszą, mają, to moje zdanie to jest, są to osoby mające niskie poczucie wartości. One chcą w ten sposób wykazać, że są nie wiadomo kimś. Pokazać się gdzieś w ich życiu zostało zaniedbane w rodzinie, brak miłości, brak akceptacji, takie właśnie trochę zaniedbanie od dzieciństwa. I kiedy to dziecko urosło, jakby poszło w świat, poszło do pracy, zaczęło, no powiem prosto, naśladować innych. Bo wszyscy tak robią, to ja też, ale pamiętajmy, że nie należy tak. Wszyscy to nie ja. To jak wszyscy będą szli do piekła, to ja też mam iść z nimi? Chyba nie, chyba nie na tym polega. Pamiętajmy, że by tak dzieci wychowywać, żeby dziecko znało, że ja jestem kimś w sobie, choćby przez to, że Bóg, Pan Bóg przez poczęcie mnie zamieszkał we mnie. I tu już jestem kimś. I tak należy dzieci wychowywać, że ono, żeby to dziecko się czuło kimś przez to, że Bóg w nim zamieszkał. Dał duszę bez, bez duszy nie, nie byłoby niego. Poczęcie następuje, tak, przez mamę i tatę, ale do tego dołącza się Pan Bóg, włącza, dając duszę. I taki człowiek już od dziecka powinien wiedzieć, że ma duszę nieśmiertelną i już tu jest kimś. Nie musi się czuć, że jak urośnie, że jest niczym. I teraz ja wam pokażę, kim ja jestem, bo mam kuzynkę, która naprawdę w świecie była rzeczywiście tak niedowartościowana, że jest kochana i zrobiła sobie tatuaże i to wyraźnie widać było, że zaczęła się pokazywać z tym, żeby, że ona jest niby dorosła. A niestety to nie jest pokazywanie się, że ma się tatuaż, że się jest już dojrzałym dorosłym. Po pierwsze, Pan Bóg. Każde dziecko, jeśli stwarza, to stwarza bez tatuaży. Naturalne, nie ma żadnych znaków, chyba że jakieś tam ma dar, jakiś tam, jak czasami dzieci się rodzą z różnymi znamiami, znamie jakieś, ale to nie tatuaż. I, y, i daje zdrowe ciało. Daje. I robienie tatuaży to jest y, jakby, o teraz ja pokażę, kim jestem, popra- poprawianie Stwórcy, że jakby to jest obraza Boga, powiem, bo Pan Bóg stworzył na obraz i podobieństwo każdego człowieka. A jeżeli ja, ktoś robi tatuaż, to on poprawia, chce być, poprawia Boga i to jest, nie wiem jak, też się zastanawiałam, jak te osoby spojrzą na przykład, jak Pan Jezus, przypuśćmy, przyjdzie na koniec czasu, czy jakoś się pokaże na sądzie, jak on y, będzie się tłumaczył, że ten tatuaż zrobił. Przecież Pan Bóg no, może powiedzieć, ja cię takiego nie stworzyłem. On ma prawo do tego. O, chyba telefon by mi poleciał przez wiatr. On ma prawo, bo on jest stwórcą i ma prawo powiedzieć, ja ciebie takiego nie stworzyłem. Tak samo jak jest Ewangelia o dziesięciu pannach. Pięć panien roztropnych i pięć nieroztropnych.
Pan Jezus nie miał pretensji do tych pięciu panien, że nie, dało, nie dali oliwy, podczas gdy im zabrakło. Puścił je na wesele i zamknął drzwi. Nie, że im nie pomógł. Trzeba dbać, oliwa to jest o łaskę. Już poruszyłam inny temat, weszłam. To jest bardzo ważne. Tak samo jest te wszystkie rodzice. Czasami widziałam na filmikach, że specjalnie kupują jakieś dzieciom różne gumy, nie gumy, jakieś tam z takimi naklejkami na ręce i dzieci jak najwięcej se robią, nawet rodzice robią dzieciom. O, jak pięknie, jak pięknie tego. I to już jest właśnie złe wychowanie tych rodziców, bo to dziecko przyswaja sobie już jako dziecko, że ma tatuaż. I co później wejdzie i będzie chciało. Tak samo spotkałam się z takim głupim gadaniem, jak wspomniałam mojej znajomej o to, mojej znajomej o tym, to jakby, nie, może podesłałam jej ten filmik o tatuażach. To ona jakby chyba w ogóle tego nie zrozumiała, tylko obróciła w innym kierunku, to tak jakby w ogóle nie pobierać krwi, nie malować się, chodzić w worku. No to jest głupia odpowiedź. Nie ma w ogóle co z takimi osobami rozmawiać, bo to jest osoba, która tak mówi, to już można się tylko modlić za tą osobę. To jest czysto ludzkie mówienie, czysto ludzkie myślenie i czysto ludzkie gadanie. Jak to się mówi, byle co je i byle co gada. Po ludzku. A mu, my mamy przemieniać się w taki sposób, żeby Duch Boży, żeby jednak dusza ruszała ciałem, a nie odwrotnie, ciało duszą. I kochani rodzice, naprawdę wychowujcie swe dzieci w taki sposób, taki apel mam do was, aby dziecko mogło już w dzieciństwie wiedzieć, że przez to, że Bóg w nim zamieszkał przez poczęcie, Pan Bóg, ktoś taki jak Bóg, zechciał w, to, w dziecku w tobie zamieszkać. Pamiętaj, ktoś taki jak Bóg wielki zniżył się do ciała ludzkiego, żeby w tobie zamieszkać. Czy to nie jest tak piękna godność? Czy potrzeba pokazywać w cielesności, że nie wiadomo, teraz ja wam pokażę, kim jestem, przez jakiekolwiek tatuaże, a już nie mówiąc, że robienie sobie jakichś węży albo też znaków, też krzyży, czy to jest też diabelstwem. Bo nie na tym polega wiara, żeby oszczerco tak, to jest takie wydawanie Boga, tak jak jest w przykazaniu, na próżność, na takie, na Pana Boga, jak to jest, yy, bo, bo właśnie wydawanie tego. Każdy wie, o co chodzi. Teraz mi wyszło, yy, wyszła ta myśl, żeby na próżność po prostu, żeby Boga wydawać, że teraz będzie, on będzie pokazywał się, tu sobie zrobi krzyż i on, po co on zrobił ten krzyż? Nie wiadomo. Czy dla picu, czy dla, czy dla wyśmiania. No, chyba ktoś mi przeszkadza. No, coś. Chyba coś mi tu przeszkadza, bo przed chwilą mi jakby trochę telefon zleciał. Chyba, chyba ktoś nie chce, żebym ten film, będę go trzymać. Dlatego, że jest wiatr, a muszę o tym powiedzieć. I dlatego też taki apel, żeby jednak zwracać uwagę, żeby dzieci nie, dzieciom nie kupować takich gum różnych, Z naklejkami i nie przyzwyczajać do właśnie takich nalepek, na, gdzie farba. A co jeszcze powiem? Ten ksiądz wyraźnie powiedział, że to jest jak adrenalina, którą właśnie jak raz wkujesz, to się w krew farba wkleja i to jest, później chcesz więcej, więc to nie kończysz na jednym tatuażu. Pamiętaj, bracie i siostro, w ogóle to powiem, że to strasznie wygląda, ohydnie. I pamiętaj, że Bóg dał ci zdrowe ciało i stworzył cię na swój obraz i podobieństwo. I nie masz po- powodu poprawiać Boga, Stwórcy. Jeżeli tak to czynisz, to nigdy go nie poznałaś. Nigdy nie dowiedziałeś się, że właśnie Bóg w tobie zamieszkał przez samo poczęcie. Że ktoś, który dzięki niemu żyjesz, bo On ci dał duszę, ciało same by się nie urodziło, bo Bóg daje duszę nieśmiertelną. I to już jest łaską Bożą, za którą należy dziękować, że w ogóle Bóg się zgodził na coś takiego, że właśnie dać każdemu osobną duszę, a ciało należy kochać takie, jakie dał ci Stwórca. I nie poprawiać Boga, bo to jest dla mnie, to jest poprawianie Boga. I no i takie osoby właśnie czują się, nie mają poczucia własnej wartości, czując się nikim. A nie musisz się czuć nikim, jeżeli już jesteś. Uświadom sobie, że jesteś na tej ziemi, żyjesz dzięki Bogu, nie dzięki sobie. Nie musisz pokazywać przez, na zewnątrz nie wiadomo czego, że przez robienie tatuaży, że jesteś kimś. To jest dla mnie, taka osoba jest bardziej biedna. Jak widzę taką osobę, to jest po prostu, mogę tylko powiedzieć, że to jest bieda. Bieda i współczuć. Współczuję tej osobie, bo nie poznała prawdziwego Boga, nie doświadczyła w rodzinie jakiejś miłości, ani obecności Bożego Ducha i jakby poszła w świat za tym, co świat oferuje, a nie Właśnie, a pamiętajmy, że Pan Jezus w Ewangelii wyraźnie powiedział: przyszedłem was wyrwać z tego świata i nazwać was przyjaciółmi, żebyście byli przyjaciółmi. A niestety jest coś, co się sprzeciwił Bogu i stale wyrywa do świata i przeszkadza. A Pan Bóg płacze i cierpi, że właśnie Jego dzieci słuchają nie tego, kogo trzeba, i idą za tym światem, który przemija. Przypomnijmy sobie słowa błogosławionego Stefana Wyszyńskiego, kiedy został w zamknięciu, był przez komunistów w Stoczku. To ułożył. A komuniści się później dowiedzieli, bo mieli podsłuch. Był las, nie było was. Będzie las, nie będzie was. Więc tak samo świat. Był świat, ale świat przemija. To, co ludzkie, to wszystko przemija. Cielesne. Pamiętajmy, że jak jest też porównanie wielkiej tej Kościół, co jest największy, Kościół Mariacki w Gdańsku, cegiełki, co zbudowane z cegiełki. Czy ktoś z Was przyglądnął się, jak jest zbudowany? Cegiełka równo, każde cegiełki są równo zbudowane. My jest, mamy być takim kościołem. Jeżeli jakaś cegiełka odpada, to jak ta budowla yy, wygląda? Już nie jest tak, już kościół zaczyna cierpieć jedna po drugiej. To są te cegiełki, które odpadają, które idą w jakiś sposób swoją drogą, bo sobie mówią, taki świat, tak, tak wszyscy nie. Pamiętajmy, jeżeli ktoś tak mówi, tak wszyscy robią, to nie idźcie za nim, bo świat to nie ja, to wszyscy to nie ja. Ja mam być sobą i przez to, że Bóg mnie stworzył taką, jaką jestem, przez, bez, dał mi ciało zdrowe. Jeżeli ja je poprawiam, w jakiś sposób robię i jeszcze wchodzę później do kościoła z tym, to jest Obraza, obraza Boga, obraza Maryi. Ja bym na końcu, ja bym chciała się z wami pomodlić za wszystkie osoby, które w jakiś sposób mają tatuaże, żeby doznały łaski wstydu przed Bogiem, aby nag- tak nagle Duch Boży ich ogarnął o łaskę wstydu. Wstydu przed Bogiem, przed Maryją. Żeby w jakiś sposób się zawstydziły w taki sposób, żeby doświadczyły własnej nędzy, kim teraz, co one zrobiły. Bo to jest, te osoby są nieświadome, to na pewno nieświadome, które zrobiły tatuaże. To są osoby, dziękuję Ci, Duchu Święty, za chwilę ciszy. To jest nieświadomość i, i a co jeszcze powiem, że tatuaże są też takim znakiem złego. To już na pewno nie będzie prowadzić ku takiej, żeby wejść w czyste małżeństwo. Ja mam kuzynkę i niestety modlę się, ale to, jaki ma tatuaż, y, niestety wampira, bo uwielbia filmy oglądać wamp- z wampirem, to jest też przeszkoda do życia Bożego. I proszę też o modlitwę za nią, bo że ktoś, kto ma jakieś takie tatuaże, znak zwierząt drapieżnych, Duchu Święty, błagam, aby te tatuaże zaczynały ich piec. Aby tak zaczęło, proszę Cię, Duchu Święty, o oświecenie i oczyszczenie tych osób. Tu, gdzie jestem teraz, wołam, przyjdź, Duchu Święty, do osób z tatuażami groźnymi, zagrażającymi dla życia wiecznego. Przyjdź, Duchu Święty, wołam z wami wszystkimi, tu z tej, z tego miejsca. Przyjdź, Duchu Święty, i dotknij tych osób.
Dotknij i daj im poczucie własnej wartości, że nie są sami, że Ty w nich zamieszkałeś od poczęcia, że nie muszą się czuć nikim, że są kimś, kimś w Tobie, żeby uświadomili sobie, że to jest jak okaleczenie, że nie muszą tego robić. Mają zdrowe ciało mieli, a jednak proszę Cię o oczyszczenie ich ciał. Ciało, jak powiedzieć, też należy kochać, a nie poprawiać Stwórcę. Duchu Święty, proszę, ogarnij te osoby. To jest dla mnie właśnie, to jest mo- moje wypowiedzenie. Niech stąpi na nich Duch Święty, ich oświeci i oczyści ich ciała, aby nie, jakby nie kusili też innych, aby ci, którzy są czyści, żeby nie poszli za nimi, aby te biedne dzieci nie brały przykłady z tych dorosłych, aby te dzieci, które się narodziły czyste, mogły zawstydzić swoich rodziców z tatuażami, aby mogły jednak się sprzeciwić temu złu. Maryjo, dopomóż nam w tym. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Słońce. Niech Duch Święty oświeci Was. I naprawdę jesteście wartościowi przez to, że Bóg was zamieszkał przez poczęcie. I naprawdę uświadamiajcie to swoim dzieciom. I nie róbcie im żadnych nalepek, żeby jednak nie wzrastali, żeby mia- miały te dzieci obraz czysty, Bożej miłości czystej. To jest mój apel do rodziców, do właśnie do dorosłych, żeby wychowywali swe dzieci na obraz czystej Bożej miłości.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Szczęść Boże.